Hej, tu Misia, witam Was. <laughs> Jest 6 rano, co oznacza, że wstałam przed 5. Jestem na balkonie, jest przepiękna pogoda i przepiękne światło, a ja jadę zaraz do stajni. No po prostu szaleństwo, a to dlatego, że mamy jechać w teren o 7:30. No wiecie, pogoda jest jaka jest teraz, są wielkie upały, więc albo konie trzeba ruszać mega rano, albo wieczorem, tak po 21, nawet 22. Dlatego zdecydowaliśmy się na teren z samego rana, <clears throat> a ja nie mam głosu. <laughs> I w ogóle będę miała GoPro, także ujęcia też będą super. Życzę Wam miłego oglądania. A pan Nikoś wstał razem ze mną. Kacper jeszcze smacznie śpi. <clears throat> Nie mogę z mojego głosu. A ten mały brzdąc <laughs> już zrobił pobudkę. O, idzie. A tam jest kupa ptaka. Nie, uważaj. Chodź, przystojniaku. Do Nowego Jorku wylatujemy już za 3 dni, także pierwsza selekcja rzeczy do spakowania, voila. Oczywiście to jest luźno włożone, ale już kurczę, coraz, coraz bliżej wyjazdu. Śmiesznie. 2 tygodnie w Stanach Zjednoczonych i oczywiście będę Wam nagrywać z tego vlogi, tak jak prosiliście na Instagramie. Okej, moi drodzy, ja jestem już na miejscu prawie i powiem Wam, że zdałam sobie tak naprawdę sprawę, że to jest ostatnia jazda przed wyjazdem na Dorce. Także to będzie taki pożegnalny teren. 2 tygodnie bez niej. Ciekawe, jak to zniosę. Myślę, że będę bardzo tęsknić. Pewnie zapytacie się, kto będzie się nią opiekować przez ten czas. To na spokojnie osoba druga, która ją współdzierżawi, będzie wtedy Dorką się zajmować. Potem ona jedzie na urlop i ja będę się zajmować przez 2 tygodnie. Także się tak idealnie udało, że się wymienimy w tej opiece. Sprzęt już przygotowany, także zaraz idę po Dorkę. No i to światło jest takie piękne. <laughs> Myślę, że będą fajne widoczki z terenu. Doreczka z rana, proszę bardzo. <laughs> Bierzemy się za czyszczenie. Co jeszcze byś chciała coś na śniadanko? Za mało było śniadanka. <laughs> Przedwczoraj pokazywałam Wam na stories, że testowałam sobie ten Magic Gel od Amigo i powiem Wam, że to jest taka rewelacja. Dałam go troszkę na mokry ogon i grzywę, potem rozczesałam i normalnie, o, Dorka potwierdza.
Grzywa i ogon jak marzenie. Przepięknie to wszystko wyglądało. O, Dorka poleca. <laughs> Spsikałam też porządnie Dorkę przeciwmuszkowym, komarowym środkiem, bo dzisiaj powiem Wam, że jak jest taki ukrop, to te muchy to pewnie będą szaleć. Zostało nam tylko wyczyszczenie chrapek, czego online <laughs> przed kamerą nie za bardzo lubi Doreczka, tak? Zaraz na spokojnie wyczyścimy nocha. Ktoś tutaj wie, że dostanie marchewkę przedterenową. <laughs> Proszę. O. I od razu będzie humor lepszy. <laughs> No i wyruszyliśmy w teren, moi drodzy. Ekipa gniada. <laughs> Rudy i siwy. Jedziemy. Na razie kręcę z telefonu, ale potem sobie podmienię na GoPro. Tutaj mamy plac, a my ruszamy. Tutaj proszę bardzo, prowadzący teren. <laughs> Patryk na rudym, Natala na siwym. A my z Dorką pewnie tak z tyłu będziemy, bo to wprawieni w boju terenowicze. <laughs> Właśnie słucham historię. A my dopiero drugi teren. Ale pierwszy był super, także jest perspektywa na to, że będzie dobrze. Ale jest pięknie. Tu jest mega. Idealna temperatura.
A masz GoPro włączoną?
No.
Cały teren?
Wiesz co, pewnie tak. Niech Mati się potem bawi i wytnie z tego 6 minut. <laughs> No, ostatnio też mu godzinę wysłałam. Pozdrawiam, Mati. <laughs> Rudy. Tak.
O ty Dora, jakie turbo! <laughs> Dobra, co za tempo. Dobra. Dobra, moi drodzy, to jest nasza chwila. Czekajcie. Albo i nie. No i teraz, moi drodzy, się nagrywa. Gonimy ich, Dora! Dawaj, dawaj, dawaj! Odłączamy się! Dorka stwierdziła, że się odłącza.
Nie ta kondycja pewnie u Dory.
Dobry koń!
Dobra, to
No. Już, dobry koń. Ole.
Wszystkie podkowy mają?
Nie wiem. Ale super konie. Siwy ludzie.
Nie wypompował się.
Piękne konie. Ale się wyciąga.
Ale się kończy. Może tak samo, to wystarczy.
Super konie. Co tam widzisz, Maja?
To już nie ma siły.
<laughs> Super konie.
Super! Pięknie.
Nie wchodź w dupę rudemu. Moi drodzy, my jesteśmy po dzikich galopach na ściernisku i przez łąki i był taki sztos, konie były takie w ogóle grzeczne, tak ładnie szły. No i ten galop był szybki, co na pewno zobaczycie na nagraniach, ale naprawdę endorfiny skoczyły chyba wszystkim, nie? Super.
Nie, 666.
Spójrzcie, Natalia niestety prawą podkowę zgubiła z siwym i wstępują w ręce. A my już wracamy. Jak blisko Rudy. <laughs> Do stajni. O, jest pięknie. Wiecie w ogóle, co jest najgorsze? Że w momencie, kiedy mieliśmy taki najszybszy, najfajniejszy galop, gdzie właśnie mówiłam, że cwałowaliśmy tak naprawdę, to GoPro nie nagrało. Znaczy ja nie nagrałam, bo po prostu nie dopilnowałam, żeby... O, Dorka coś zobaczyła. Żeby wszystko się ładnie nagrało. Myślałam, że się nagrywa, jednak się nie... No dobra, mniejsza. Dopiero poznaję się z GoPro, więc takie błędy no mogą się zdarzyć. Ale potem jeszcze galopowaliśmy i to jest już nagrane. Co prawda to już był taki, wiecie, lajtowy galop, ale mimo to chociaż coś. My już jesteśmy w stajni i w podziękowaniu za cudowny teren oczywiście dostanie Doreczka przysmaki z Amigo. Jej! Patrzcie, jak obojętna, jakby to w ogóle nie było ważne. A chcesz jeszcze? Chcesz jeszcze? No wiadomo, że chcesz, ty zawsze chcesz przysmaczka. I lecimy na myjkę, schłodzić ją porządnie. Tradycyjnie. <laughs> Dorka, jak wyciągam kamerę, to chyba myśli, że dostanie przysmaczka. O, o. <laughs> Bo z tego samego miejsca wyciągam telefon i smaczki. I już po prostu instynkt smaczkowy jej się uruchamia. Nie? Ale się aż oblizujesz, potem jeszcze coś dostaniesz, Doreczko, byłaś dzisiaj super grzeczna. No, musi być wszystko ładnie schłodzone po takim terenie. <laughs> O, wypije? O, nieśmiało, ale... <laughs> W ogóle ona wcześniej, jak szłam z nią na myjkę, to strasznie na przykład się denerwowała, jak jej tyły robiłam wodą, a teraz to spójrzcie, jaka grzeczna dziewczyna. O, nawet trochę chce się napić wody. <laughs> Czarna strona jeździectwa. Nie jest lekko. Ua, nie mogę tego złapać. <laughs> Dorodna kupa by Dorka. Doreczka już wypuszczona na pastwisko. Ojeny, wyjątkowo za mną tutaj. <laughs> Do mnie przyszłeś, a nie już do kolegów. Jeszcze chwilę pobędą na pastwisku. Myślę, że do jakiejś 12, bo wtedy to już ten upał naprawdę się rozkręci. A teraz nie jest najgorzej, także mogą sobie jeszcze troszeczkę pokorzystać z dworku, nie? <laughs> Patrzcie, kto tutaj wrócił z kliniki. Jest Dilka i jest Primka. Cześć, Prima! Idzie do mnie słoneczko. No dzień dobry, maleństwo. Dziewczyny wróciły i z tego co wiem, to diagnoza, jeżeli chodzi o nogę w sumie Dilki, jest całkiem, całkiem dobra, bo nie jest to nic makabrycznego, także cieszymy się. I już się nie mogę doczekać, kiedy razem z Olą pojadę w teren właśnie ona na Dili, ja na Dorce. Kto wie, może Prima jeszcze obok. <laughs> Ale nie mogę się doczekać. No, zajada sobie. A obok jeszcze jest Rudzinka. Nadszedł ten moment, aby oficjalnie pożegnać się z panią Dorką, która idzie do mnie. <laughs> Pani Doreczko, nie będziemy się widzieć 2 tygodnie. Masakra, pożegnalny vlog po prostu. Proszę. Będę tęsknić, serio. Ja już chyba tradycyjnie żegnam się z Wami z domu. I kochani, pamiętajcie, wyczekujcie teraz vlogów z Nowego Jorku, bo będzie ostro. Mam w planach 2 jeździeckie i też takie luźne, normalne, wiecie, jak zwiedzamy, pokazujące, co dobrego jemy, co tam w ogóle dzieje się w tym Nowym Jorku, vlogi, także do zobaczenia już w Nowym Jorku. Pa, pa!